Witam Was, kochani, serdecznie, witam Was, kochane duszyczki, witam Was na moim kanale Kasia Tarot. Słuchajcie, jeżeli trafiliście na to czytanie, to nie jest przypadek. I dzisiaj, słuchajcie, zapytamy karty, co niesie przyszłość w miłości, w pracy, w relacjach i w Twoim sercu. Słuchajcie, czasem życie daje nam znaki, ale jesteśmy zbyt męcze- zmęczeni, żeby po prostu je zauważyć. Dlatego to czytanie ma może Wam pomóc zrozumieć, co naprawdę się szykuje, co warto puścić, a co wreszcie przyjąć z otwartym sercem. I dzisiaj będę czytać bardzo konkretnie, bez owijania w bawełnę, tak jak do, nie wiem, przyjaciółki przy kawie. Weźcie głęboki oddech, pomyślcie o swojej sytuacji i pozwólcie, żeby karty po prostu przemówiły. A jeżeli to czytanie, jeżeli czujecie, że to czytanie rezonuje jakoś z Wami, zostawcie mi lajka i również komentarz z napisem gotowa na zmianę. I nie zapomnij, nie zapomnijcie subskrybować, żebyśmy się spotykali częściej. Także zaczynamy. Zobaczmy, co nam tutaj tarot chce powiedzieć. No, mamy pięknego rycerza pucharu. Mamy umiarkowanie. Mamy paża pucharów, ok? Uczucia. Mamy dwie, dwa, dwie buławy, dwie buławy. I mamy, matko, dwa puchary. No dobra, uczucia biorą górę. Słuchajcie, dzisiaj mamy, tak patrząc na te karty, to dzisiaj mamy czytanie pełne emocji i spokoju zarazem. Mamy rycerza pucharów, mamy umiarkowanie, paź pucharów, dwie buławy i dwa puchary. To nie jest historia gwałtowna. Ja bym powiedziała, że to jest bardziej jakaś historia dojrzewającego uczucia, które ma wrócić albo dopiero się co, co się narodzić. Jeżeli czujecie, że ostatnio dużo jest w Was emocji, takiej tęsknoty i takiego cichego oczekiwania, to może być właśnie przesłanie dla Ciebie. Także ja nic nie mówię, ale bardziej to jest dla takiej osoby, jeżeli macie dużo tych emocji i chcecie je dać. Słuchajcie, energia obecna, rycerz pucharów.
Jest to karta ktoś, kto idzie za głosem serca, ale ta osoba nie pędzi. To jest dusza romantyczna. To jest romantyk, który potrzebował czasu, żeby dorosnąć do swoich emocji. Może to być osoba z waszej przeszłości, może to być ktoś, kto kiedyś się, kiedyś się oddalił, bo bał się intensywności uczuć, a teraz zaczyna rozumieć, że dane uczucie nie było tak prawdziwe do nikogo innego jak do ciebie. Może to być również nowa osoba, spokojna osoba, wrażliwa, to może być artystyczna dusza, która wchodzi do waszego życia delikatnie, bez presji. Rycerz Pucharów zawsze niesie jakąś wiadomość, czyli to może być S M S, to może być jakiś kontakt, to może być zaproszenie, to może być gest. Jeżeli długo było cicho, to jest znak, że jakaś komunikacja się tutaj odmrozi. Nie w formie jakiegoś wielkiego przepraszam, to będzie raczej subtelne, hej, jak się masz. Ale ten ton będzie inny. To będzie bardziej taki cieplejszy, dojrzalszy, emocjonalny ton tej wiadomości. Także do kogoś tutaj idzie wiadomość. Do kogoś idzie tutaj wiadomość, to może być ktoś z przeszłości, ale to może być również jakaś nowa osoba, która będzie dopiero wchodziła do waszego życia. Bardzo spokojna osoba albo jakaś bardzo art-, artystyczna dusza. Słuchajcie, mam następną kartę, mamy umiarkowanie. I umiarkowanie mówi o tym, żeby nie, wy-, żeby nie wymuszać, żeby pozwolić energii, żeby się sama ułożyła. To jest karta uzdrawiania relacji, uzdrawiania emocji, czasem też samego siebie po jakichś trudnych przejściach. Jeżeli na przykład ostatnie miesiące były bardzo chaotyczne dla ciebie, to jest karta, która, która jest tak jak gdyby oddech po burzy. Ym, umiarkowanie często pokazuje nam takie anielskie prowadzenie, sytuacje, które same się składają. Ludzie, którzy wracają w odpowiednim momencie, jakieś takie synchronizacje, na przykład, nie wiem, piosenki w radiu, jakaś wiadomość, sen. To wszystko znaki, że wszechświat doprowadza ciebie z powrotem na właściwą ścieżkę. I wydaje mi się, że ten listopad i grudzień przyniosą niektórym z nas w życiu harmonię. Nie gwałtowne wydarzenia, ale taką energię pogodzenia się, rozmowy, uzdrowienia. Słuchajcie, no i mamy tutaj nowe emocje i mamy również odrodzenie, bo mamy pazia pucharów. I paź pucharów to jest ta następna, też jest wiadomość emocjonalna, to jest zaproszenie do rozmowy. Czasem to mogą być przeprosiny, czasem to może być malutki flirt. To jest energia, która mówi spróbuj jeszcze raz, ale spokojniej, tak? I co to może oznaczać w naszym życiu codziennym? Kontakt od kogoś, kto wcześniej nie był gotowy.
To może być nowa znajomość, która zaczyna się na przykład w sieci, w pracy, przez wspólnych znajomych, tak troszeczkę cichutko. To jest rozwój uczuciowy u osoby, która wcześniej była może emocjonalnie troszeczkę zamknięta. Paź pucharów to też jest takie twoje wewnętrzne dziecko. I czas, żeby znowu czuć tą radość, ten flirt, tą lekkość. Także zaufajcie temu procesowi, nie wszystko musi być poważne od pierwszej wiadomości. Dajcie czas, dajcie troszeczkę tej radości takiej dziecięcej. Słuchajcie, no i decyzje i kierunek. Karta wyboru i wizji przyszłości, dwie buławy. Tutaj ktoś, nie wiem, czy to jesteście wy, czy to ta druga osoba, stoi jak gdyby na rozdrożu. Wie, że coś się kończy, a coś nowego czeka, ale jeszcze się waha. Także dwie buławy mówią o tym, że plan jak gdyby już jest, ale teraz trzeba go wdrożyć. Wiem, czego chcę, ale boję się troszeczkę konsekwencji. I w życiu realnym może to oznaczać rozmowę, która zadecyduje na przykład o kierunku relacji. Dla niektórych to mogą być decyzje na przykład o przeprowadzce, o zmianie pracy, albo po prostu o, o takim ostatecznym otwarciu się na kogoś emocjonalnie. I to jest taki moment, gdy świadomość dogania serce. To nie jest poryw, to nie jest impuls, to jest tak jak gdyby dojrzały wybór dla kogoś, tak? No i mamy tutaj, kochani, punkt kulminacyjny. Dwa puchary, cudowne zakończenie tego układu. To jest miłość wzajemna, to jest spotkanie dusz, to jest porozumienie serc, to jest związek na nowych zasadach. To jest, to jest również moment, w którym zaufanie wraca. Także jeżeli nie mieliście do kogoś zaufania, to zaufanie wróci. Jeżeli jesteście singlami, jeżeli nie macie nikogo wokół, to ja wam powiem, że jesteś, to wam zazdroszczę, bo spotkacie kogoś, kto od początku ma tą emocjonalność, zgodność, emocjonalną zgodność i ten spokój wewnętrzny. A dla osób, które są w relacjach po jakichś przejściach, to tutaj zdecydowanie widzę drugą szansę, ale tym razem ta druga szansa będzie bardziej prawdziwa. Dwa puchary to jest uzdrowienie również po rozczarowaniu. Ta karta nie przynosi już dramatu, tylko przynosi równowagę. Tu jest miłość, która dojrzewała długo, a, tera, a teraz staje się jak gdyby bezpieczna, realna i szczera. Słuchajcie, ten układ w ogóle to jest bardzo krótkie czytanie, to jest czytanie dla kogoś, ale ten układ pokazuje, że wszystko, czego pragnęłaś, jest już w drodze. Tylko idzie troszeczkę powoli, w swoim tempie. Dla każdego będzie inne tempo. Słuchajcie, zdecydowanie ja tutaj widzę wiadomości, bo rycerz pucharów to jest wiadomość. Umiarkowanie to jest proces, ale taki spokojny proces. Paź pucharów to jest to nasze otwarte serce.
Mam, mamy tu decyzję, dwie buławy i dwa puchary, finał, w którym spotkasz kogoś w tym, na tym samym poziomie emocjonalnym co ty. I wniosek jest prosty tutaj, patrząc na te karty. Nie musicie szukać zbyt daleko, bo miłość już zna tą drogę do ciebie. Także bardzo ogólne czytanie, kochani, ale to jest dla kogoś czytanie, i które mówi, które chcę wam, chcę wam przekazać, nie musicie już szukać za daleko. Ta miłość idzie do was, tak? Jeżeli to czytanie z wami rezonuje, jeżeli serce wam mówi, że tak, to jest wasze czytanie, napiszcie w komentarzu, czekam na Rycerza Pucharów. A jeżeli chcecie, żebym zajrzała w waszą indywidualną przyszłość, zapraszam na moją stronę w w w kropka kasia tarot kropka com. Wysyłam wam mnóstwo światła, spokoju i pewności, że to, co nadchodzi, będzie warte czekania. Pozdrawiam was, kochani, serdecznie, trzymajcie się, buziaki, pa pa.